Anulowanie niezłomnych. Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych przez komunistów został anulowany z uroczystości państwowych, ale obchody społeczne miały miejsce. Widać, społeczeństwa polskiego tak łatwo nie da się anulować. Przetrwało zabory okupantów niemieckich i sowieckich, to i obecnych antypolaków przetrwa. W ramach reformy edukacji anulowano z historii nie tylko niezłomnych z ostatniego powstania antykomunistycznego, lecz także wszelkie postawy niezłomności z naszej historii. Mamy powrót do czasów systemu komunistycznego, kiedy zainstalowano taką edukację, że przez lata najlepsi uczniowie mogli nie wiedzieć nic nie tylko o hołdzie ruskim, ale i o eliminacji Polaków po tym, jak Ruscy wyzwolili, w cudzysłowie, Polskę. Niestety spustoszenie intelektualne przetrwało w niemałym stopniu do dziś, bo i system edukacji, nauki tak strukturalnie, jak i personalnie stanowi kontynuację P R L-owskiego z modyfikacjami zbyt kosmetycznymi. Na szczycie systemu edukacji stoją uczelnie tak zwane wyższe, gdzie formatuje się nauczycieli i elity, a tam w historiach i archiwach nie ma na ogół komunizmu, stanu wojennego, kolaboracji akademickich zgniłków z przewodnią siłą narodu. I ma to przełożenie na obchody Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Flagi państwowe zawisły, mimo wszystko, na budynkach urzędów, nawet tych kierowanych przez komuchów, ale nie na gmachach uczelni, co było widać na trasie Marszu Pamięci Niezłomnych w Krakowie, przechodzącego obok Collegium Novum Uniwersytetu Jagiellońskiego. Trudno się dziwić, bo przecież rektorzy sami wyklinali niezłomnych akademików, tak na początku, jak i na końcu komunizmu. I z historii wszechnicy cnót wszelakich te postawy anulowali. Czy taka niegodziwość, niepamięć, abdykacja z poznania prawdy jest cnotą? Widać, tak jest to postrzegane w obecnym systemie wartości, czy raczej jego braku. Skoro anulowaniu niezłomnych towarzyszy entuzjazm wynoszenia do panteonów akademików złomnych, zasłużonych dla kolaboracji z systemem kłamstwa. Czy społeczeństwo okaże się zdolne do rzeczywistej naprawy systemu edukacji, a domeny akademickiej w szczególności?
Tekst opublikowany w tygodniku Gazeta Polska trzynastego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Autor Józef Wieczorek.